Dzień dobry. Dzisiaj bardzo podobnie jak wczoraj w niedzielę polecam dwa czytania, pierwsze i Ewangelię. Pierwsze czytanie namawia nas do radości, do tego, żebyśmy byli radośni. Wczoraj mówiliśmy o tym, mówiliśmy, mówiłem o tym, żeby porzucić smutek, a dzisiaj słowo mówi nam wprost: radujcie się. I znowu bardzo podobny schemat i bardzo podobny klucz, więc możemy potraktować ten dzisiejszy komentarz trochę jak powtórkę ze wczoraj. Zobaczcie, że kiedy słowo nam mówi radujcie się, to potem opowiada i polecam wam ten pierwsze czytanie, ono jest śliczne i piękne, śliczne i piękne, bo ono opowiada o Bogu, który jest powodem naszej radości, jest źródłem naszej radości, czyli jakby jeszcze bardziej podkreśla to, co mówiłem wczoraj, że nie chodzi o to, że sobie podkręcimy emocje, ale chodzi o to, żeby zobaczyć, że ta radość może być we mnie bardzo głęboko zakorzeniona, bo właśnie od Boga pochodzącą. To jest jedna rzecz. A druga rzecz bardzo praktyczna to znowu Ewangelia, która pokazuje nam, co może być źródłem i powodem radości w naszym życiu, mianowicie pomoc drugiemu człowiekowi. Ta, ta historia tego człowieka sparaliżowanego, którego czterej przyjaciele postanawiają przyprowadzić do Jezusa, żeby go uzdrowił, ale z powodu tłumu, który jest tam w tym miejscu, gdzie Jezus się znajduje, zdejmują dach i przez dach go spuszczają przed Jezusa na, na tym łożu. A więc nie tylko pragnienie pomocy, ale zrobienie wszystkiego i czasami bardzo absurdalnych rzeczy, no bo zdejmowanie dachu naprawdę jest czymś absurdalnym. Zrobienie wszystkiego, żeby pomóc drugiemu człowiekowi i to daje radość drugiemu. Myślę, że wszyscy, którzy mają takie doświadczenie pomocy drugiemu człowiekowi, się ze mną totalnie zgodzą, że słowa, które też pojawiają się w innym miejscu Pisma w Nowym Testamencie, że większa jest radość z dawania, jest, są prawdziwe. Są prawdziwe, że zawsze kiedy dajemy, nawet jeśli nas to kosztuje dużo trudu, bo ich to też musiało kosztować dużo trudu, wciągnąć sparaliżowanego z łóżkiem na dach, wprawdzie to nie były jakieś wysokie budynki, ale jednak, no to był wysiłek, to było coś, co musiało ich kosztować, ale radość, którą musieli mieć potem z tego efektu, że tak powiem, końcowego, tego uzdrowienia, musiała być niesamowicie wielka. Więc znowu, podobnie jak wczoraj, wczoraj mówiłem bardziej o takim wewnętrznym ćwiczeniu, to znaczy zmianie swojego myślenia, zobaczenia, gdzie mogę inaczej pomyśleć. Dzisiaj słowo nam mówi o czymś bardzo praktycznym, to znaczy mówi, jeśli pragniesz radości, to zrób coś dobrego, to zrób coś, co będzie skierowane nie na to, żeby sobie coś dać, żeby było mi lepiej, ale zrób coś dobrego dla drugiego człowieka, może nawet absurdalnego, a tak naprawdę De facto robimy to dla siebie, no bo nam zmienia się nasz, nasz wewnętrzny nastrój. Dzisiaj jest w ogóle taki dzień, kiedy jest dużo okazji do tego, żeby to zrobić, bo dzisiaj jest Świętego Mikołaja. To jest taki dzień, w którym za przykładem tego świętego, świętego biskupa, próbujemy innym dawać coś bezinteresownie. Oczywiście, tak jak mówiłem w poprzednich dniach, ta nasza bezinteresowność często jest podszyta wielką interesownością, ale właśnie o to chodzi, żebyśmy badali swoje serce i robili dobro, bo ono wraca do nas choćby w postaci tego, że daje nam radość. Nas to po prostu cieszy, że robimy dobro dla innych. I myślę, że warto z tej biblijnej dzisiejszej podpowiedzi bardzo mocno skorzystać. Jest ci smutno, jest ci źle, spróbuj zrobić coś dobrego dla innych ludzi. Nie chodzi o wielkie rzeczy, nie chodzi o to, żeby ich zaskoczyć jakąś, nie wiem, kosztowną y, y, rzeczą, sprawą, ale chodzi o to, żeby rzeczywiście spróbować zobaczyć, że ten sposób radzenia sobie ze smutkiem jest naprawdę skuteczny. Daje drugiemu to, co jest mu potrzebne, co będzie dla niego dobre, a tak naprawdę na okrętkę dostaje coś dla siebie, dostaje niesamowitą radość. Weźcie to dzisiejsze słowo jako powtórkę ze słowa, które daje nam nadzieję. Zresztą Adwent pełen jest takich czytań i bardzo zachęcam do czytania pierwszego Ewangelii, pierwszego czytania Ewangelii, bo tam jest mnóstwo takich rzeczy, które pokazują, że Bóg jest dobry i że w Panu Bogu jest tylko miłość do człowieka, jest tylko taka motywacja, która sprawia, że Bóg chce, żebyśmy żyli, żebyśmy żyli w szczęściu. To jest to, co językiem religijnym nazywamy próbowali żyć bez grzechu. Nie dlatego, że Bóg jest zazdrosny o nasze grzechy. To jest podstęp złego ducha i to jest podstęp naszego głupiego myślenia, że Bóg to jest taki ktoś, to jest siedzący tam na chmurach i, i tylko patrzący na te nasze grzechy, żeby nas do piekła wtrącić. Nie. Bóg patrzy na nasze grzechy i wyciąga, i chce nas wyciągać z tych naszych grzechów, bo wie, że potrzebujemy szczęścia, że potrzebujemy miłości, potrzebujemy po prostu pokoju w sercu. I taki jest nasz Bóg. Do widzenia. P S. Dobrych prezentów wam dzisiaj życzę. A jakby ktoś nie wiedział, to mieszkam na Alei Pracy dwadzieścia sześć we Wrocławiu. Możecie tu przysłać Mikołaja. Do widzenia.